Prawie piętnaście milionów złotych tyle będzie kosztował zbiornik retencyjny w Skrzyszowie. Powstanie dokładnie za dwa lata, a pierwsze łopaty budowlańcy wbiją po świętach.
A, bo tu jest jeden korzeń, tak? One
Tak,
Tak, jeden
się tutaj łączą, a
a tu jest
korzeń tu jest drugi, tu
tu jest drugi, tak.
drugi i tutaj się
jest korzeń.
I one się tu
łączą i tutaj będzie tam.
Tutaj, tak, i tutaj, tutaj będzie ten.
łączą i tu będzie taka. dziewięćdziesiąt procent gruntów w tej chwili wykupionych, dosłownie jest parę działek i to wiem, że ostatnio
Tak.
Parę działek właśnie, co de, de, depozyt pójdą chyba, bo nie można uregulować.
podejmowaliśmy, są tak nieuregulowane stany prawne, w związku z tym będziemy tylko poprzez sąd, zrobimy depozyt sądowy za środki i postępowanie będzie.
Mm. I to były właśnie ta mapa z tym podziałem po prostu tych.
Tutaj mieliśmy też trochę problemów z tym projektem. Ta specustawa, ona tylko dawała możliwość w trybie tej specustawy przejmowanie nieruchomości, realizacji inwestycji wedle tej specustawy. Trzeba byłoby to robić w oddzielnym postępowaniu administracyjnym.
Jest to wyczekiwana przez wiele lat decyzja. Jesteśmy ogromnie wdzięczni tutaj zarządowi, przede wszystkim województwa małopolskiego, czy panu marszałkom, zwłaszcza z naszego rejonu, czyli panu Romanowi Ciepieli, panu Stanisławowi Sorysowi, bo oni głównie lobbowali za tym projektem. Jest to inwestycja ogromnie ważna, bo przede wszystkim podnosi bezpieczeństwo mieszkańców, a to jest główny cel. Każdy chce spać spokojnie, każdy chce mieć, być pewnym, że jego dobytek nie ulegnie zniszczeniu, a niestety no, w ostatnich latach tak bywało, że non-stop byliśmy zalewani, podtapiani.
Choć zbiornik w Skrzyszowie to tylko jeden z elementów oprócz regulacji Wątoku, który pozwoli uniknąć w przyszłości powodzi, choćby takiej jak dwa lata temu.
Ten zbiornik ma duże znaczenie, ale on nie ochroni wszystkich terenów do tej pory zalewanych. Jego retencja jest określona. Musimy jeszcze wykonać co najmniej trzy ważne inwestycje. Wybudować takie suche zbiorniki w Szynwałdzie i w Łękawicy oraz w samym Tarnowie, mniej więcej na wysokości Urzędu Skarbowego. Tam jest taki teren, który kiedyś jeszcze w latach sześćdziesiątych był planowany do całkowitego zalania jako zbiornik. Dzisiaj raczej mówimy o suchym zbiorniku, czyli miejscu, w którym jeżeli będzie sytuacja, kiedy będą opady, nadmierne opady, ta woda tam się będzie mogła zebrać. Dopiero te wszystkie trzy elementy pozwolą nam w pełni powiedzieć, iż mieszkańcy czy Tarnowa, czy Skrzyszowa mogą się czuć bezpiecznie.
Na razie tu tylko drzewa i trawa. O tym, jak będzie wyglądać ten teren za dwa lata, spytaliśmy Marcina Kiwiora.
Kształt zbiornika jest w takiej literze V. Powierzchnia jego taka standardowa, ta, która jest, będzie normalnie, to jest ponad osiemnaście hektarów. Natomiast retencyjna, czyli już jeżeli trzeba, zbiornik będzie musiał przyjąć większą ilość wody, to jest ponad dwadzieścia dwa hektary. Zatem powierzchnia, powierzchnia jest spora. Objętość tego zbiornika to jest ponad pięćset tysięcy metrów sześciennych standardowo, natomiast retencyjna zwiększa się o ponad dwieście tysięcy metrów sześciennych, także jest to ogromna ilość wody, która będzie zmagazynowana.
No i cóż powiedzieć, tama, długość dwieście dwadzieścia cztery metry, szerokość pięć i pół metra, wysokość w niektórych miejscach ponad dziesięć metrów. Świetna droga dojazdowa, cały czas droga, która będzie tam prowadziła, będzie przebudowany most, jest szerokości pięciu metrów, zatem y, asfaltowa. Wokół zbiornika będą porobione drogi takie w pewnym sensie można powiedzieć serwisowe, ale takie dojazdowe y, na podbudowie żwirowej, także mieszkańcy do tych pól, które nie zostały objęte wykupami, a będą w środku właśnie tego zbiornika, będą mieli bez problemu dojazd.
Dokładnie w tym miejscu będzie dno zbiornika retencyjnego, którego budowa rozpocznie się już wiosną przyszłego roku. Te wszystkie drzewa, które widać wkoło mnie, niestety będą musiały zniknąć. Ale właśnie po to, by mieszkańcy Skrzyszowa i Tarnowa mogli poczuć się bezpieczniej.